One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Hejka, dzień dobry, więc witam Was na moim kanale. Zapraszam Was do obejrzenia weekly vloga. Tutaj był tydzień walentynkowy, jeśli mogę tak to nazwać. Tutaj robiłam sobie moją poranną rutynę. Akurat w poniedziałek nagrywałam skincare i później jak robię sobie <laughs> moje pierwsze napoje w ciągu dnia, czyli woda z cytryną, ciepła i matcha albo kawa. Tutaj akurat padło na matchę. Był to walentynkowy tydzień, dlatego zobaczycie taką moją solo date i jak spędziłam sama czas, a później wieczór z moim chłopakiem. I myślę, że było to ciekawe. Oprócz tego zobaczycie, czy udało mi się zdać na prawo jazdy, bo miałam pierwszy egzamin praktyczny w tym tygodniu, także zobaczcie odcinek do końca, vloga do końca. No i po prostu moje takie codzienne życie, czyli nauka, praca, jak godzę wszystkie obowiązki, mieszkając sama z chłopakiem. Hejka wszystkim, więc witam Was w kolejnym weekly vlogu. Mam dużo siły, bo w niedzielę, czyli wczoraj i w sobotę wieczorem przeleżałam po prostu w łóżku, na kanapie ciągle. Tamten tydzień był dosyć intensywny, miałam dużo więcej godzin w pracy niż zazwyczaj ze względu na ferie. Dlatego odpoczynek był naprawdę potrzebny, ale no tak jak mówię, zregenerowałam się już i żyję, jest wszystko dobrze. Co zobaczycie w tym tygodniu? Przede wszystkim dużo nauki. Mam mój pierwszy egzamin praktyczny na prawo jazdy. Nie stresuję się, co w sumie jest dziwne. Nie mówiłam też nikomu, ale tak nikomu, nikomu. Stwierdziłam, że to będzie lepsze, może będę się mniej stresować, będzie mniejsza presja i jakoś może to przyczyni się do tego, że mi się uda za pierwszym razem. Ja zdaję sobie bardzo dobrze sprawę, żeby zdać za pierwszym razem trzeba mieć dosyć spore szczęście, dobre oczywiście umiejętności i po prostu mieć ten dzień. Jest tyle czynników, od których może nam się nie udać. Ze stresu można zapamiętać najprostsze rzeczy i po prostu no nie przejdziemy dalej. No i oprócz tego walentynki. Mega się jaram, ja uwielbiam walentynki, to jest mega ładne po prostu święto i mega miłe. I zaczęłam chodzić na siłownię, to jest coś, o czym na pewno jeszcze później opowiem, ale mega się jaram i mega mi się podoba, także na pewno zobaczycie to w tym vlogu.
Ile może jeszcze?
Więc siłownia. Wychodzę właśnie. A nie nagrywałam nic, bo było mega dużo ludzi, jak na to, że przyszłam po 13. Ale zrobiłam naprawdę fajny trening i jestem zadowolona. I stwierdziłam, że jest piękna pogoda, a ja nie mam żadnej książki. Ostatnio mam takie wieczory, że nie chcę siedzieć na telefonie i w sumie nie wiem, co robić, więc idę do biblioteki. I ostatnie jakieś 3-4 tygodnie kompletnie nic nie czytałam, bo po prostu nic nie miałam, więc chcę sobie coś wybrać nowego. Dzień dobry. Siadam sobie wygodnie, macie piękne widoki na chmurki i zjemy sobie mochi smaku matcha. Ja je uwielbiam. Jest serio top. Moje włosy to jest katorga dzisiaj. Zrobiłam sobie, nie wiem, lunch czy coś takiego. Mam kawkę i kanapkę. Więc wyszłam spod prysznica, <laughs> wyglądam jak wyglądam. I jak ogarnę siebie, to wracamy do nauki. Na siłowni przesłuchałam parę podcastów na temat renesansu, bo zaczęłam teraz nową epokę. Także sobie słuchałam w tle, żeby mi tam leciało i dużo już pamiętam, dlatego skupię się znów na matematyce.
Sticky icky like some bubblegum. Got in trouble, who we running from? Passing joints under the sun.
Nie mam ochoty dzisiaj totalnie się jakoś szykować, więc zostaję w mojej piżamce. Mam właśnie śniadanie, jest jakoś po 9:00 i ja sobie na spokojnie teraz zjem. Zacznę robić matmę, mam jakoś 3 godziny, że zrobię po prostu pomodoro 55 minut i 5 minut przerwy razy 3.
Who are you anyway? I don't care what you think.
I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet. In my face united, am I really living it? Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. But I do it for the hell of it. Pose a little, stay relevant. All these things don't make a lot of sense. Staring blank at the walls in the evening. Got a call from my girls just to talk shit.
Hejo, więc mamy godzinę 13. Właśnie wróciłam z jazd. Siedzę sobie spokojnie o 11:55 i mój instruktor napisał mi, że zaraz będzie pod blokiem, żebym już wychodziła. I ja mam takie, że co? Ja byłam przekonana, że mam na 13, po prostu godzinę później, więc dosłownie w 2 minuty ubrałam się w bluzę, w dżinsy i wybiegłam z tego domu, więc nie wiem, dlaczego ja zapamiętałam, że to mam na 13. Nieważne, mam to już za sobą. Jeśli chodzi o ten egzamin, to ja mam go w czwartek. Ja wyjeździłam moje jazdy półtorej miesiąca temu, więc ostatni raz w samochodzie byłam właśnie wtedy. Niestety terminy w Rybniku, czyli w miejscu, gdzie będę zdawać, są na miesiąc do przodu. Mi akurat nie pasowało, bo miałam po prostu półkolonię w tamtym tygodniu i no nie miałam jak dostać się nagle do Rybnika w ciągu dnia. Dlatego no musiałam sobie po prostu dokupić jazdę, żeby sobie przypomnieć w ogóle, jak się obsługuje samochód. Wiadomo, to jest pamięć mięśniowa, więc jakoś bardzo nie szło mi źle, ale no jednak chciałam sobie to odświeżyć, żeby po prostu się nie stresować. Wydaje mi się, że to jest bardzo logiczne. Tak, ogólnie nie szło mi źle, nie mogę powiedzieć, że szło mi źle, nie szło mi też znakomicie, ale myślę, że jeśli tak bym jeździła na egzaminie, tylko trochę w większym skupieniu, to mam szansę. Naprawdę w siebie wierzę. Chcę się skupić i serio po prostu nie patrzeć na to jako na coś, że muszę to zrobić, bo inaczej będę się jeszcze bardziej nakręcać i stresować. Po prostu wsiądę do tego samochodu i jakby dam z siebie wszystko. Jak mi nie wyjdzie, to trudno. Trzymajcie kciuki, zobaczymy w sumie <laughs> razem. Chcę coś przekąsić i zrobimy sobie owsiankę, bo mam bardzo dużą ochotę, taką mocno czekoladową ze skrem malinowym, więc fajne połączenie. No i wracam do nauki, mam jeszcze trochę, także pouczę się. I za jakieś 3 godziny lecę do pracy. Także to był mój update, teraz robimy jedzonko.
Tutaj właśnie byłam w pracy i jak wróciłam, to nie robiłam już nic bardzo ciekawego i produktywnego. Po prostu ogarnęłam się do spania, rozmawiałam z przyjaciółkami i siedziałam z moim chłopakiem i poszłam spać, nie wiem, jakoś przed 23 i tyle.
Well.
Więc poszłam na poranne zakupy po spacerku. To były takie małe zakupy uzupełniające, ale wyszłam z 40 rolkami papieru. No nie wiem, co tu się dzieje. Ptaszki ćwierkały, było cudownie, po prostu I love it. Napisałam rozprawkę, więc trochę pouczyłam się, ogarnęłam jak zawsze, żeby zacząć dobrze dzień. Bo czysta przestrzeń to czysta głowa i bardzo, bardzo, bardzo mi to pomaga, naprawdę.
Hello. Mamy chwilkę dosłownie po 10. Ja byłam pewna, że dzisiaj mam niemiecki o 10. Jestem zalogowana, czekam na moją nauczycielkę i przypomniałam sobie, że dzisiaj nie ma zajęć. Moja pani ma ferie, ja mam wolne. W teorii mogłabym iść na tą siłownię, ale tak to wszystko mi się jeszcze bardziej przesunie i nie chcę tego, bo będzie mnie to stresować, więc zrobię sobie taki krótki trening na macie w domu.
I ogólnie, jeśli chodzi o jakieś sprzątanie, chodzenie nawet na spacery, na siłownię, to kiedy mam na to siłę oczywiście, bo nie zawsze, staram się słuchać jakichś opracowań z polskiego, żeby po prostu mieć to z głowy. Nawet właśnie jak tutaj robiłam trening, to w tle coś tam mi leciało, zawsze się coś zapamiętuję, wiadomo, nie tak szczegółowo, gdybym do tego tak siadła, ale lubię coś takiego, że robię taki multitasking i tutaj robiłam Everything Shower i bardzo Wam polecam te dwa produkty. Jeden to jest balsam, a drugi to jest peeling i kocham, po prostu kocham.
Zjadłam śniadanie, w tle ciągle słucham o kazaniu sejmowym dzisiaj i o próbach. Stwierdziłam, że na później zrobię sobie taką przekąskę. I to jest taki fit deserek a la Karpatka. No oczywiście obok Karpatki to to nie stało, ale ja mega w ogóle to lubię i to jest chyba jeden z nielicznych tych takich fit deserków, które mi smakują. I ja po prostu bardzo lubię smak skyru, budyniu waniliowego, malin i w ogóle jakby całe to połączenie mega mi pasuje. Oczywiście, że nie smakuje to jak żadne ciasto, tylko smakuje jak po prostu taki deserek ze skyrem i mega fajnie. Także jeśli ktoś chce, to polecam ten przepis. Zaraz Wam pokażę, jak ja. A więc tak, potrzebujemy zwykłego budyniu waniliowego, śmietankowego. Robimy go tak, jak jest z tyłu na opakowaniu. Ja na przykład zamiast cukru korzystam ze słodzika, ale normalnie dodaję później mleko i po prostu przygotowuję budyń. Chwilę czekam, aż on będzie chłodniejszy, schłodzony, dodaję do niego skyra. Ja korzystam z waniliowego, bo po prostu jest najlepiej, jeśli chodzi o smak. No i rozkładam to na biszkoptach, herbatnikach, krakersach. Ja tutaj korzystałam z krakersów, bo lubię, kiedy jest coś słonego. No i na górę dajemy owocki. Ja mega polecam maliny mrożone. One naprawdę tutaj później grają bardzo dużą rolę.
I na 2-3 godzinki do lodówki.
Robię trygonometrię dzisiaj dosłownie trochę ponad godzinę i kończę. Zaraz mam terapię i będę się później ogarniać. Chcę tylko pokazać Wam w ogóle przepiękne słońce, ale nie o to chodzi. Właśnie skorzystałam z takich próbek, w sumie to z jednej, z serum od firmy Caudalie.
To jest serum rozjaśniające przebarwienie. I to jest taki krem o tych samych właściwościach. I powiem Wam, że nałożyłam to serum dosłownie z 5 minut temu i mam tak cudowną skórę, jeśli chodzi o taką, no właśnie takie rozjaśnienie, rozświetlenie, mega ładnie wszystko mi tutaj wygląda. Chciałam właśnie coś nałożyć takiego pod make-up, bo rano robiłam pielęgnację i chciałam coś tak dołożyć, żeby po prostu nie było żadnych suchych skórek i tak dalej, bo wczoraj robiłam sobie złuszczanie i po prostu obawiałam się, że nie będziesz tak nawilżona, ale naprawdę no mega ładnie wygląda. Ja teraz mam trochę tutaj przebarwień i no nie wygląda to aż tak dobrze, ale no nie wiem, czy wy widzicie ten błysk. Odezwę się do Was za jakąś godzinę i będziemy się zbierać powoli. Niedługo później witam się z Wami. Jak było? Było trudno, jak zawsze. Było też śmiesznie. A to jest pyszne. Tutaj jest crackers, ta papka z budyniu, ona tak wiecie, zastygła i na tym te malinki tak puszczają sok. Świetnie. Więc ubieram się i mam taką bluzkę w ogóle, mega ją lubię, taką imprezową. No jest trochę za zimno na nią, chyba żebym coś na to narzuciła, ale mega mi się podoba. No tylko, że idę sama do kina, więc w sumie to jakby nie ma sensu, ale mega mi się podoba. Przebrałam się w bluzkę, w której chodzę chyba najczęściej. Będę się malować i opowiem Wam, co będziemy w ogóle robić. Więc dzisiaj z okazji walentynek zabieram siebie samą do kina. Oprócz tego na jakieś zakupy, bo potrzebuję trochę kosmetyków. I oprócz tego na pewno muszę dokupić jakieś opakowanie na prezent dla mojego chłopaka. W tym roku ma mega gruby prezent i dam ten prezent mu wieczorem, bo wtedy robimy sobie randkę i jemy sushi. I to w ogóle są już nasze piąte walentynki razem.
More for you to be on the roster, I need more. Like someone who won't imposter me. Someone I can get used to. I feel like I could get used to you. But you know how it goes. One leave and the next one come on, keep no.
And what now?
To jest do vloga.
'Cause you just might, I waste my time, get me right.
Jesteśmy w domu. Pozdrawiam dziewczynę, którą spotkałam w galerii i się ze mną przywitała. I odebraliśmy sushi, tak jak wspominałam wcześniej. Ogólnie zakupy w sklepie bardzo, bardzo udane. Jutro zrobię na pewno haul albo dzisiaj wieczorem. A teraz będziemy spędzać miło czas z naszym sushi i bardzo fajnie.
Time that I want, yeah.
Rolling late night up to the morning. Oh, I made me forget about all the imperfect chemistry. It's on to be with one that's designed for me.
Więc to były ciuchy, już wam...
Jejku, Boże, mogę coś powiedzieć? Masz tak ładne ubrania.
A teraz co z kosmetyków? W Rossmannie kupiłam sobie magnes, bo mi się kończy, magnes jest bardzo dobry.
Co ty? Aha, okej.
Do tego Heat Protection ze Schwarzkopf. Miałam taki...
Heat Protection ze Schwarzkopf.
Bo czasami jak się prostuje włosy, to trzeba je chronić, więc sobie kupiłam, mi się skończyło.
Dziewczyno.
Taką sobie kupiłam odżywkę do rzęs, czy tam ja to korzystam jako bazę.
<gasps> Uwielbiam ją.
Bazę pod rzęsy, żeby jakoś mocniej wyglądały. No nie wiem, mam nadzieję, że coś mi to da. Kiedyś używałam i była fajna. I sobie jeszcze kupiłam taki korektor z Rimmela.
Z Madeline. To jedyna marka, jaką znam.
Jaka?
Madeline?
Eveline!
A, Eveline.
Maybelline! Połączyłeś Eveline i Maybelline.
A, czyli jednak znam dwie.
Z Rimmel.
Madeline i Eveline.
I mój kochany chłopak zrobił mi youtuberski prezent, czyli oczywiście miałam limit na karcie i trzeba było kupić. Okazało się, że limitu nie było, ale ja postawiłam, że jest 200 zł. W sumie na początku, że 150, więc kupiłam rzeczy za 153 zł. I uwaga, kupiłam wszystko, co było mi potrzebne i zawsze było mi szkoda pieniędzy. Akurat skończyło mi się masełko Bandi i było mi szkoda kasy, więc Bandi, więc ono jest bardzo fajne.
Bambi!
To jest moje drugie opakowanie, bardzo fajne. Mój bronzer, ulubiony też z Rimmela, też był na promocji, kończy mi się.
Ciekawe są.
Mój ulubiony eyeliner, jakby ktoś był ciekawy, z Eveline. I wybrałam sobie korektor, który bardzo chciałam, ale był drogi, bo kosztował 44 zł, na promocji był i tak z jakichś 80. Ostatnio podpatrzyłam go, pozwoliłam sobie pożyczyć od jednej osoby i był super, trzymał mi się w ogóle całą noc, był ekstra. Taki, mam nadzieję, że będzie fajny, na pewno będę go testować. I rzecz, która jest bardzo już popularna, to ten róż z Eveline. I nie wiem, zawsze było mi szkoda kasy na niego, bo mam inny, ale wydaje mi się, że będzie fajny, więc się cieszę. Ja kupiłam nam maseczki, także mam dwie maseczki na walentynkowy wieczór. Byłam sama w kinie, na solo date. Właśnie przed tym sobie chodziłam po sklepie, po galerii i mierzyłam ciuchy i w ogóle było super. I byłam w kinie na Chłopiec i Czapla. Jeżeli lubicie filmy od Studio Ghibli, nie wiem, ja nie umiem tego nawet powiedzieć, więc napiszę tutaj, to naprawdę mega Wam polecam, było super! Moje zakupy, jestem mega zadowolona. Nie wiem, kiedy ostatnio się tak obkupiłam, może dla kogoś to są weekendowe zakupy, ale ja nie wiem, kiedy kupiłam sobie ostatni raz 4 bluzki i nie wiem, kiedy miałam tyle kosmetyków nowych na raz. I to nie wszystkie są mi potrzebne. To są też, wiecie, rzeczy do testów. Więc mega się jaram.
Nie pokazuj waczków. Pomachaj ładnie. Wow.
Jej, face reveal.
Hejo, więc będę mówić cicho, ale wstałam, ogarnę się i zaraz idę na autobus. Przetestuję dzisiaj nowy korektor. A, siema, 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 jestem w łóżku, będę coś oglądać, jakiegoś, nie wiem, jakiś serial, bo po prostu mam <laughs> dosyć. Jak widzieliście, pewnie nie zdałam. Jakby ja bardzo w siebie wierzyłam i tak dalej, wiem, że umiem jeździć i w ogóle, więc jakby nie przejęłam się. Wyszłam z tego Wordu już, to po prostu łzy to mi ciekły po prostu, ale to z emocji i z ten, wiecie, z tego, że po prostu stres mi zszedł i tak dalej. Nie zdałam, trudno, już zapisałam się na kolejny. Mam dopiero za 3 tygodnie, więc masakra, ale mam nadzieję, że może jakimś cudem uda mi się wskoczyć na jakiś inny termin, chociaż nie wiem. No i ogólnie szło mi dobrze, zrobiłam dobrze łuk, zrobiłam dobrze górkę, te wszystkie tam światła, coś tam, coś tam wyjechałam. I jak jechałam, to też było git. Zrobiłam jeden taki ten mały błąd i po prostu za wolno jakby wyjechałam ze skrzyżowania z drogą, gdzie musiałam ustąpić innym. Wjeżdżałam powoli, no bo nikogo nie było, więc jakby stwierdziłam, że nie będę się spieszyć, tak chill. Ale pan mi zaliczył to tak jakby jako błąd, że na skrzyżowaniu muszę zrobić to dynamicznie i tak dalej. Więc mówię, no dobra, no miałam takie, że nikogo tam nie było i naprawdę jakby nie mógł się nagle ktoś z dupy pojawić, więc na początku byłam taka, że no trochę, że no taka byłam niezadowolona z tego, że mi to zaliczyło jako błąd, ale no wiadomo, to jest błąd. Ja zaczęłam 5 po, a wysiadłam z samochodu 40 po. Także jeździłam aż 35 minut, zrobiłam parę tych takich rzeczy, które trzeba zaliczyć. No i co? Odpadłam na parkowaniu, co mnie mega zszokowało, bo ja w ogóle nie miałam problemu z parkowaniem. Na jazdach kompletnie. Miałam dosłownie pojedyncze sytuacje, kiedy coś mi tam delikatnie nie wyszło, ale zawsze ludzie mówią, że to parkowanie jest najgorsze i w ogóle najciężej to zrobić i tak dalej. A ja naprawdę, no nie było to dla mnie problem, miałam inne <laughs> problemy. Dostałam polecenie, żeby zaparkować zwyczajnie prostopadle, ale na górce i nie wiem czemu jakoś mnie to zestresowało. To miejsce tak jakby było na końcu, więc z jednej strony był krawężnik, a z drugiej samochód i ten egzaminator tak jakby no, zasugerował mi, uznałem, nie wiem, no nie mogę powiedzieć, że zasugerował, tylko powiedział, że tam jest krawężnik i żebym na niego uważała, bo jest wysoki, co nie? Jakby jako taka informacja, no bo tak to mi się pewnie stoczyła z tej górki, no nie wiem szczerze. I ja słysząc to miałam takie, że O Boże, czy ja już muszę kręcić? On pewnie mi mówi, żebym kręciła, żebym ja to zdała, bo wiecie, wszystko zrobiłam dobrze. I mówię, on mi daje radę, żebym ja to zdała. No i nie powinnam się sugerować, bo mi to namieszało w głowie i za szybko zaczęłam kręcić. Nie zaczęłam odkręcać kierownicy w drugą stronę. No i mi zatrzymał, powiedział, że oj, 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 tutaj przesada, przesada. No i już wróciłam z nim. Jak siedziałam w samochodzie, to jeszcze było git, miałam takie, że a, no dobra, i w ogóle później jak właśnie wyszłam już z tego Wordu, jeszcze poszłam do okienka się zapytać pani, czy nie ma jakiegoś terminu, nie było, więc wyszłam, wkurzyłam się mega, dlatego że strasznie długo była mi ta podróż na ten egzamin i miałam takie, że Boże, kolejny raz będę musiała tam jechać, nie dość, że wydać pieniądze, to jeszcze po prostu tyle godzin stracić. No ale wiem, że mało osób zdaje za pierwszym i mimo, że ja naprawdę opanowałam swój stres, to byłam mega zestresowana. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ja bardzo się stresowałam i jak wjeżdżałam na górce, to mi się noga trzęsła. Wiecie, tak mi skakała, dużo osób o tym mówi w ogóle, więc jak to poczułam, to miałam takie, o kurde, nieźle, ale ja byłam bardzo podekscytowana tym egzaminem i no taka dobrej myśli i dobrze mi szło i naprawdę nie mogę powiedzieć, że szło mi źle, że wiecie, tutaj zestresowana byłam i przez to jakieś robiłam głupoty. Na końcu po prostu nie powinnam się sugerować, powinnam robić swoje i no wjechałabym na ten krawężnik, to by mi wtedy jakby zatrzymał ten egzamin czy coś, wiecie, o co chodzi, a tak to może nawet by nie zatrzymał, bo by się nic nie stało, a ja właśnie byłam za blisko tego drugiego samochodu, przez co no, mogło się coś tam stać, wiecie. No więc nie zdałam. Jest mi trochę przykro, owszem, bo cały dzień mi jakby się zmarnował przez to, ale no wiem, że taka jest kolej rzeczy, naprawdę mało kierowców zdaje za pierwszym razem i tak jestem z siebie bardzo dumna. O 10 mam terapię, drugi raz w tym tygodniu, bo miałam przerwę chyba 2 albo 3 tygodnie i miałam ogólnie się pouczyć, zrobić sobie jedną sesję Pomodoro, uznajmy, ale nie wyrobię się tak, żebym zrobiła to na spokojnie, tak jak chcę, więc zrobię teraz make-up, zjem śniadanie i chyba jeszcze skoczę na spacer, bo jest tak piękna pogoda.
More for you to be on the roster, I need more. Like someone who won't imposter me.
Someone I can get used to.
Hello, więc wracam z siłowni, żeby był balans, to <laughs> wziąłem sobie jakieś stripsy i frytki z Żabki. I jest tak piękna pogoda, ale mam bezrękawnik, dosłownie czuję się, jakby była wiosna i to jest straszne, bo za 2 tygodnie pewnie będzie znów szaro i buro.
I waste my time, get me right.
Ja nie wierzę, że jest tak ciepło. U mnie w mieście jest teraz 15 stopni. Dosłownie jak teraz nie grzeje słońce, ja się czuję, jakby było z 25 stopni i jakby ja tego nie koloryzuję.
Maybe you, maybe you. Would you let me get in any time that I want? Rolling late night up to the morning. Oh, I made me forget all the imperfect chemistry. It's on to be with one that's designed for me. Are you there somebody? Don't say it, just show me. I can have anybody I want. Scared of lonely, I'm my one and only. Need you to hold me, 'cause maybe you just might waste my time. Get me right.